Dzień, witam serdecznie na kanale Sportofutbolowski i dzisiaj, wczoraj, wczoraj tego typowałem Euro, jeśli chodzi o kto wyjdzie z grupy, ale tutaj będziemy po prostu typować wszystkie wyniki, wszystkie mecze aż do finału, kto wygra Euro. Symulujemy, proszę Państwa, to na aplikacji Eurokalkulator. Dam link do tej strony w opisie. Zapraszam serdecznie na podróż na ten Euro dwa tysiące dwadzieścia. Zapraszam serdecznie. Pierwszy mecz Turcja-Włochy otwarcia. Pierwszy mecz otwarcia typuję jeden do zera dla Turcji. Drugi mecz. Są takie typy. Tutaj bym typował wynik cztery do dwóch dla Szwaj-, dla Walii. Turcja Walia. Walia. Tutaj obstawiam trzy do zera dla tu-, Turcji. Włochy Szwajcaria. Tutaj mój typ jest taki. trzy do dwóch po comebacku. Szwajcaria Turcja. Taki typ jest taki mój. Dobra. jeden do jednego. I Włochy Walia cztery do zera. cztery do zera, taki typ. I tutaj kalkulujemy to. Proszę Państwa, na pierwszym miejscu Turcja z siedmioma punktami, na drugim miejscu Włosi, trze-, trzecie miejsce Walijczycy. Coś fajnego. Drugi, teraz przechodzimy do grupy B. Belgia, Dania, Finlandia, Rosja. No tutaj typuję tak. Dania, Finlandia trzy do jednego. trzy do dwóch dajmy, trzy do dwóch dla Duńczyków. Tutaj był taki typ. dwa do trzech dla Rosji, bo tutaj mega sensacja. Finlandia, Rosja. Tutaj takie coś typuję, wynik jeden do trzech dla Rosji. Dania, Belgia jeden do zera dla Danii. Rosja, Dania cztery. Nie no, żartuję no. Tu będzie pogrom, będzie trzy zero dla Duńczyków moim zdaniem. Dania, Finlandia, tutaj będzie jednak wysoki wynik. trzy zero Belgia wygra z Danią, Finlandią. Kalkulujemy to.
I tak to stypowało się. Dania liderem. Rosja z drugiego miejsca, trzeciego Belgia. I teraz grupa C. Tu mamy Austrię, Macedonię, Holandię i Ukrainę. Austria, Macedonia. I tutaj zero do jednego dla Macedonii. Skromny wynik. Ale jednak będzie zemsta za eliminację do tych mistrzostw. Tutaj obstawiam wynik trzy do jednego dla Holandii. Ukraina, Macedonia. Trudne to będzie decyzja, ale dajmy sobie wynik dwa do jednego. Macedonia nie udźwignie ciężaru i przegra mecz z Ukrainą. Natomiast Holandia, Austria. Tutaj obstawiam wynik pięć do zera. Macedonia, Holandia. Tutaj tak typuję, że to będzie taki wynik, że to będzie jeden do jednego dla Macedonii. Dobra, co ja gadam. Tutaj Macedonia przegra zero do dwóch. To nie ma szans Macedonia akurat w tym meczu. Ale zatem Austria wygra. Albo dobra, dajmy jeden do zera. Albo dwa zero chyba będzie. jeden do zera dla Austrii z Ukrainą. I kalkulowało się tak, że Macedonia z trzeciego miejsca wyjdzie z grupy, ale ciekawe, czy bilans bramkowy na to pozwoli. Wszystkie zespoły mają po trzy punkty. Ukraina, Macedonia, Austria. Jednak wychodzi z drugiego miejsca Ukraina. Austria odpada. Grupa D. Chorwacja, Czechy. Zorientowałem? To tak naprawdę to chyba nie symuluje całego euro, ty. Ej, tutaj nie pewnie całego euro symulowanego chyba. A zobaczymy, dobra. Chorwacja, Czechy, Anglia, Szkocja. Tutaj jeden do zera dla Anglii. Szkocja, Czechy dwa do dwóch. Chorwacja, Czechy tutaj będzie trzy do jednego. Anglia, Szkocja. Dobra, dobra, trzy do jednego będzie.
Chorwacja, Szkocja. Tutaj będzie jeden do jednego. I Czechy, Anglia zero do trzech dla Anglii. Na Wembley. Z Polska, nasza polska grupa. Symulujemy. Polska, Słowacja trzy do dwóch. Polska wygra trzy do dwóch ze Słowacją. Hiszpania wygra cztery do zera. Szwecja wygra moim zdaniem trzy do jednego ze Słowacją. Hiszpania wygra z Polską jeden do zera. Niestety. Moim zdaniem. No i Szwecja przegra z Polską. jeden do zera Polska wygra ze Szwecją. I tutaj będziemy mieć sensację, ponieważ Słowacja sensacyjnie wygra dwa do zera z Hiszpanią, ale i tak Hiszpania awansuje dalej. Kalkulujemy to. I Słowacja z trzeciego miejsca wychodzi. Proszę Państwa, Polska z drugiego miejsca wychodzi. I ostatnia grupa, ale chyba to całego euro nie będzie symulowanego. Kurde. dwa do trzech. dwa do, nie, trzy, jeden do trzech dla Portugalii. Francja, Hiszpania, znaczy kurde, Niemcy. jeden do dwóch dla Niemców. Węgry, Francja zero do czterech dla Francji. Portugalia, Niemcy. Tutaj będzie zero do dwóch. Portugalia, Francja, no i tutaj Portugalia wygra dwa do zera. Niemcy, Węgry cztery do jednego dla Niemiec. Kalkulujemy to. No i Niemcy wyjdą tutaj z grupy. Tylko że niestety nie będziemy dalej przechodzić, bo ponieważ kurde, nie ma tego. Dobra, wystarczy nam faza grupowa. Ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć!